Jak to jest w waszym pokoleniu z mówieniem tych dwóch najtrudniejszych i najpiękniejszych słów świata? Kocham cię.
Ciężko, wiadomo, że jakby mamy jakąś wiedzę na temat naszego pokolenia, mamy znajomych, ale też ciężko nam jest oceniać relacje wszystkich. No jakby wydaje mi się, że słowo kocham jest czasami używane po prostu, czasami o tak po prostu, wyrzucane, ale za tym nic nie idzie. A czasami jest tak, że ludzie też okazują sobie miłość, ale nie potrafią powiedzieć tego zdania, które jest bardzo ważne.
Tak naprawdę powiedzieć te dwa słowa jest bardzo ciężko, żeby...
A kiedy po raz pierwszy zmusiłeś swoją dziewczynę, żeby ci to powiedziała? Paweł, kiedy wykręciłeś jej rękę i mówisz mów! Mów miłość! No.
W sumie nie pamiętam, kto pierwszy powiedział.
Czy jeszcze nie powiedzieliście sobie tego?
Nie wiem, powiedzieliśmy.
Nie, bo żyjemy w czasach, kiedy tu bywają różni ludzie, prawda?
Nie raz.
No był parę tygodni temu Kizo. On jest facetem, który ma teflonową powierzchnię, wszystkimi swoimi tekstami mówi: jestem szorstki, jestem brutalny, a miłość jest dla mnie czymś jeszcze takim, może jeszcze, liczmy, bo to młody, młody facet.
Może jeszcze.
A coraz więcej jest młodych ludzi, którzy rozumieją, że liryzm jest najpiękniejszym kluczem człowieka do człowieka.
No tak, to... Chcesz Paweł powiedzieć?
Ja nie jestem jakiś na przykład bardzo wylewny i dla mnie jest ciężko powiedzieć te słowa i...
To ja widzę. Ja widzę.
No ale trzeba się nawet czasem zmusić, jak się to czuje.
Czyli tak idziesz na randkę z dziewczyną i tak, dzisiaj jej powiem, że pięknie wygląda. Dzisiaj powiem, oj, chuj, za tydzień jej to powiem.
No czasem tak jest, że jakby chcesz powiedzieć, ale po prostu jakby nie możesz, nie?
Nie, może nie aż tak.
A wasze dziewczyny się lubią?
Lubią się,
Lubią się.
Tak?
tak.
A skąd wiecie?
A, to dobre pytanie.
A właśnie.
Nie, no lubią się, tak nam się wydaje.
Bo ja trochę podzwoniłem.
Tak?
No i popytałem.
I co?
No i bywa różnie.
<laughs> To musimy z nimi porozmawiać w takim razie.
Bywa różnie. No, pogadajcie, pogadajcie. Słuchajcie, a ja mam takie pytanie, które chyba naturalnie się ciśnie na usta. A dlaczego wy nie poszliście nigdy do jakiegokolwiek talent show? Ja na przykład byłem we wszystkich.
No tak, no i było to ciekawe, jak tam byłeś na pewno, ale
I zobaczcie, gdzie siedzę.
Byliśmy z Lublina, byliśmy tacy...
mimo...
Wy jesteście LBM?
Nie, mieliśmy poczucie takie, że jesteśmy alternatywni, że te programy na nas nie zasługują i że...
To LBM, tak. Tak, raczej gardziliśmy tymi programami.
Gardziliście tymi programami? Super!
Ale oczywiście jakby takie te programy stworzyło też parę, znaczy stworzyło jakby dzięki tym programom paru artystów naprawdę.
No nie. Kamil Bednarek, Brodka, myślę Tomek Makowiecki, czy chociażby Dawid, jednak nawet jak czasami
No tak, tak. Ale oni może by sobie poradzili jakoś też inaczej.
nie poradziliby sobie.